Siemanko ludzie, witajcie w kolejnym odcinku przygód Drwala Rastucha. Ja jestem Drwal Rastuch i pokazuję wam moją farmę. Yeah. No i wsadziłem tutaj owce, a tutaj świnie i idziemy dalej. Na górze, jak już mówiłem, miałem zrobić no, pole. Jest pole, oramy pole potem, przeoramy. Ja cisnę do domku pokazać wam zmiany, albo w sumie chyba ja tam nic nie zmieniłem. No dobra, lecimy dalej. Już się jakieś potwory zjawiły, ja miałem crasha Minecrafta. Okej, jest git. Kurde, ciemno jak w dupie u murzyna. Idę spać i zaraz się spotkamy. No, ale kurde, ostatnio mam...
Otwierać, policja! Dalej,
Co jest? Co jest? Kurde, ja tu
szybko.
już schodzę, spokojnie, spokojnie.
Dalej, bo
O co chodzi?
dostałem zgłoszenie, że tutaj pan ma nielegalne zielsko, czy to prawda?
Ja, zielsko? Czy ja wyglądam na jakiegoś... Raz tam... Ten. Proszę wchodzić.
Dzięki, bo jakby pan nie otworzył drzwi, no to bym musiał użyć siły, a tak tylko pan pomógł nam tym, że pan otworzył drzwi od razu. Okej, teraz mam nakaz sądowy i mogę przeszukać pański dom. Praktycznie gdzie chcę, mogę zaglądnąć. Za obrazem nic nie ma, pod łóżkiem też nic, w regale z książkami
Pod łóżkiem trzymam 4G, tak.
tutaj też nic, okej. I co ma być?
No to są moje prywatne rzeczy, pan tam...
Jest skrzynia. Dobra, nic co mnie nie obchodzi, że tam masz jakieś prywatne rzeczy. Okej, zobaczymy, co masz na dole. Piecyk. Jakieś gówno kolejne, okej.
Się drzwi zamyka za sobą się, co nie?
Dobra, nie sraj. Okej, pierwszy. To nic tu nie ma. Kurde. Jeszcze sprawdzę w jednym miejscu, by się upewnić. O, co my tu mamy?
Tutaj nic nie ma.
Nie, wcale. Proszę pana. Co to ma być? Po prostu zostajesz aresztowany albo, wiesz co? Załaduj nam bonio. Masz tutaj.
Ale tak teraz?
Ba, dalej, szybko. To się...
Dobra, dobra, już lecimy.
Ja.
O matko, co się dzieje?
Co się stało? Nie pamiętam nawet, coś zbytnio wczoraj stało.
A kim pan jest?
Ja cię jakoś kojarzę skądś, ale przypomnij, jak masz na imię?
A my grzaliśmy razem bonio, to ja Impek.
O, dobra, już pamiętam. Ale tak naprawdę mam jakieś dziury w pamięci, bo nic więcej nie pamiętam.
Ty, co robimy? Ja zejdę na dół.
Nie.
O matko.
Ja też. Tylko uważaj, bo ja nie mam równowagi i
Ej, co się dzieje?
chyba wczoraj ostro żeśmy, wiesz,
Przycedzili.
przesadziliśmy.
Ej, ale trzeba to naprawić. Ja mam tutaj...
No okej, ja mam tutaj jeden kawałek jakiegoś białego gówna.
O, na szczęście mam... Kurde.
Patrz, co jeszcze mam. Ej, patrz, co jeszcze mam. Będzie na dzisiaj wieczorem.
<laughs> Spoko. Dobra, chyba trzeba... Ale kurde.
Trzeba napierdalać drewno, dawaj.
Dobra. To może ja pójdę po... O, patrz co jeszcze.
Ja to zbiorę. Dobra, dobra, ty. Dobra, chodź. Ja idę po trochę drewna, żeby... Nie wiem, jakoś się ogarnąć, bo mi...
O, wpierdzielam ciastko. Dobra.
Co?
Nic, nic. O kurde. A, trzeba wziąć te. Nie zabiję mi przypadkiem owiec.
No spoko. Tutaj coś widzę mało drzew.
Kurde, mój iron. Gdzie ja zostawiłem irona? Chyba w skrzyni.
O fuck, creeper mi czasem przed mordą.
<laughs>
Pierdalam cobblestone'a.
Dobra, miałem tutaj... Idziemy dalej.
Już mam prawie stack kobla.
Wyborne te ciastka.
Nie wątpię. Fucking shit.
Idę przeorać japę jakiemuś.
Dobra, mam stack pieprzonego kobla, nie. Jeszcze jeden kawałek. O, jest stack. Dobra.
Potem trzeba będzie im dać, żeby się pitoliły. Siana.
No. Kurde, coś tu ubogo w drzewa. I to bardzo.
Wiesz co, to w tamtej części raczej jest. Gdzie ty jesteś?
Pod domem. O, widzę cię. Fucking shit, spadłem.
To właśnie w tamtej części.
Ale jestem
O ja, patrz co tu znalazłem. Jeszcze tutaj nigdy nie byłem.
Ja to już widziałem, myślałem, że to już zbadałem.
Nie no, jak widać nie ma tutaj niczego.
Ja jakoś widzę, pewnie na filmiku nie będzie widać. O właśnie, tutaj zombiak mi wyszedł.
Nie masz torczy?
Nie mam torczy.
Kurde, to idziemy na żywioł, dalej.
Dobra, dobra, ale chyba nic nie będzie widać.
Ale zombiaków fucking... Jak nie będzie? Wszystko będzie widać. Jepcze sobie i żarci.
A ty się zaraz zatrujesz. Tutaj można coś zrobić później. O, na razie to ja stąd spierdzielam.
Ja mam lepsze miejsce, chodź ci ogarnę to miejsce. Pokażę ci.
O, otwieram banana.
Otwieraj. O, tam jest bambus.
Ble. Ble.
Lecę tam. O kurde, żebym spadł, zaraz dednę. <laughs>
To wejdź pod wodę. I się utop.
Nie chcę. To boli. O, ogolona owca, nawet trzy.
<laughs> To chyba moja zasługa. A tu chyba creeper buchnął.
Ty zboczeńcu, co ty robisz z tymi owcami?
Co kto lubi.
Ja mam bambusa, zrobimy sobie jakiś papier czy coś, co robię.
No ja mam już krążki, a dobra. Zbieraj tego bambusa, bambusie.
O, teraz węgiel. Muszę sobie jakiś swój pokój zrobić, bo z tobą mieszkać nie będę. Z takim tym play, z taką playą. <laughs>
I syfiarzem, co nie.
No i z fiazą. Jeszcze z boczeńcem.
100 na 99 raz ta jara chwast.
Rasta, kasta. Oh. Dobra, węgiel, węgiel.
No, ile świń, a ja pierdzielę, idę je zarżnąć. Czy tam nie chodź w inną stronę, bo mi się generuje mapka na serwerze i mi lagi teraz.
No. Na razie tu kurde jakieś drzewo, co jest blisko, szukamy. Znaczy ubogo drzewa, ci powiem.
No, bo tu jest, ja wszystko wyciąłem, co było możliwe, bo jestem drwalem rastuchem.
Dobra, krywalu.
Ja już znalazłem jedno drzewo.
Znalazłem kolejny jaskiń. W ogóle dużo tu tych jaskiń.
No, mam zamiar je wszystkie wysadzić.
Ojebać.
Tak. Otóż to. Dobra. Ciśniem dalej. Myślę, że będzie można zacząć dzisiaj jakąś nową budowlę. Może jakieś tory dokądś, skądś.
Tory dokąd, skądś. Proponuję tory do Tam gdzie są drzewa, no.
No, to by był dobry pomysł, bo tak to trzeba chodzić daleko.
No to i tam. No to dawaj, masz tory.
No, jest tam trochę torów, ja też mam dużo żelaza.
To zrób tam ile się da i daj mi trochę, to będziemy stawiać.
Ale złoto potrzebujemy. Chyba trzeba iść do kopalni.
Kurde, trochę gorzej, no to idę. Do tej tutaj kopalni, gdzie jest to wejście.
Tak, i tam w dół.
Dobra.
Na pewno oglądałeś mnie na YouTubie, bo jestem tak popularny, że szok.
No zajebiście, <laughs> muszę ten...
To wiesz, gdzie ja mam, gdzie ten...
Muszę dednąć.
Why?
Dobra, nie dednę. Przeżyję jakoś. Dwa serduszka, nie to mało.
Aha, aha. Naprawię po tobie, brudasie.
Dobra, playo.
Tak. Zepsułeś mi i na mnie zwalasz.
Ale tutaj widzę, do kopalni się dokopałeś. No to tu jest trochę tych surowców na pewno.
To może my to zdobędziemy, bo tak to trzeba będzie nagrywać, nagrywać, a po co tak?
No to dobra.
To ja tnę. No dobra, znaleźliśmy tutaj taki fajny system cave'owy. Trochę złocisza. Teraz trzeba to wydobyć. Kurde, ten single player, znaczy...
Tak blisko siebie nasi ten złoto znaleźliśmy. Trochę sztuk mamy.
No, ja mam 15. Ty masz ile?
Ja mam
Tam uważaj, bo możesz wpaść do lawy.
20
Musisz sobie to...
Spoko, sobie ogrodziłem ładnie. No git.
Kurde, tam ciężko irona wydobyć, ale dobra, mamy go pod dostatkiem. Tak co?
To tam jak było dawaj.
No, dobra, wychodzimy. Nie trzaskaj drzwiami.
Bo gdzie tu było wyjście?
Wow, creeper!
Gdzie tu było wyjście?
Ty, przy wyjściu jest creeper. Nabuchaj.
O fuck!
No nie.
Dobra, chodź, idziemy.
To tędy było? No tak, przypomina mi się.
Chyba nie. Nie.
Tak, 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 tędy.
I tu. Dobra, lecimy do góry.
Lecimy, lecimy, lecimy. Około ilu sztuk zrobimy tego? Jak myślisz?
Nie mam pojęcia, też nie pamiętam, czy tak się robi. Na pewno jak ja chcę to robić. Czy inaczej. No ale dobra, zobaczymy. Bo jest dużo potrzebnych tych power raili, dlatego potrzebujemy złota właśnie.
Masz tutaj moje...
<laughs> Kurde, sorry, bo ja piłem.
Czekaj. A pierdziele. Dobra, ja tu moje przetopię.
A ja pójdę do góry i przetopię swoje. Potem jeszcze mam zamiar zrobić taki piecyk pokojowy, znaczy na odwrót, pokój piecykowy, w którym to też będziemy mieli dużo piecyków, w których będziemy wytapiać.
Ok. Dobra.
32 jest. Teraz jeszcze, kurde, to się wolno przetapia. Może
To weź zrób cięcie, ale...
robimy cięcie. No i dobra, mamy te power raile. Tak się robi, jakby ktoś nie wiedział.
Ja idę po moje. Czy już wziąłeś?
Ja wziąłem trochę twojego złota, ale za to dam ci zaraz power raile.
O.
Mamy 30 ich. Przy okazji trzeba było pójść po redstone oczywiście, bo zapomniałem o nim. Ale już siedzi, masz tu sobie, zbierz redstone, bo ci tak dałem, jak byłeś A. Dobra.
Daj tu.
To... Aha, masz 15 sztuk. To co, smolimy bonio i do zobaczenia rano.
No. Dobra, idę do mojego łóżka.
Weź ty ładuj.
Dobra, ładuję. Masz tutaj. Zaciągnij się ostro.
Good smoke. Uff, aż zejdę na dół.
Dawaj już. Dzisiaj już nie jestem taki najebany.
Zesmolony. Hej. Dobra,
Zamknij drzwi. Dajesz.
chodź za mną. No co jest?
Ja lecę do góry. Gdzie tu są drzewa? Proszę mi powiedzieć.
Tam.
To odkąd mamy robić tą drogę?
Właśnie to jest najlepsze pytanie. Myślę, że gdzieś tutaj można zrobić stację, albo choć to przeoramy i zbudujemy po prostu stację.
Oraj pole na traktory, ja nie mam tej łopaty. Łopaty, łopaty.
To idź co zrób.
To idę orać pole. I fucking shit, fucking.
Oraj pole na traktor, dobra. 4 baby, 8 dup.
Oraj pole, oraj.
Dobra, ja już to przeorałem.
Oraj pole. Dobra, gdzie to jest? Tutaj.
Ale mam burdel w tym.
Kurde, nie mam tego pieprzonego drewna. No i dupa blada. Nie zrobię sobie nic.
Czekaj, to ja ci zarzucę.
Skąd rzucisz?
No, przed wejście do domu. Deszcz płodów. Kawałki ludzkich jelit. Każdy nekrofil czuje się dziś jak Jim Carrey. Dobra, dawaj.
Nie mam tylko patyków, bo tak to by było ognia, byś mi nie dał.
Aha.
<laughs>
Czekaj. Idę znowu zrobić deszcz płodów.
Ale leci! Dobra, mam. Robię se...
Ale już... Zrób se wszystko najlepiej, ale już ci i tak niepotrzebne, bo zrobimy. Jak możesz, to przynieś, jak już jesteś już na dole, to sobie to pójdź do góry i przynieś mi ze skrzynki cobblestone'a.
Ile?
Ty drwal, ale to powinno być drewniane.
Kit z tym! Daj, jedziemy.
Dobra. Jadę.
Dobra. Malina. Dobra. Mam tam 2 miliardy, tak.
Myślę, że tutaj tak stacja będzie dobrze. O, i zrobię takie zejście, że się przekopię w dół. Będzie wejście z domku prosto tutaj. A to już potem. No dobra, idziesz?
No, płynę, płynę.
Tutaj trzeba rzeczywiście jakieś wejście zrobić, bo to jest niewygodne bardzo.
No, nie lubię takiego czegoś. Dobra, masz. Jebut.
Dobra, styknie mi już. Ej, no kurde, zasypałeś mnie tak, że nie mam miejsca w inwentory.
Co ja zabiorę?
Zrób tak o jak ja tylko. Tam już dalej nie...
A nie, bo ja 3 zrobiłem. To zrób 2. Okej. I tutaj w tych miejscach co damy?
No.
Może moststone.
To muszę iść.
Dobra, dobra. Damy szkło. Kurde, co ja tak krzywo to zrobiłem? Rób to mam.
Bo jesteś krzywy.
Sama jesteś krzywa.
Czekaj, no ty tam rób, bo... Albo dobra, jakoś przeżyję.
Dawaj, nekrofilu.
Ty tu, ty gnoju. Dobra, tolej, tolej. Łoraj pole na traktorze, ej, hup. Ja stąd nie wyjdę, wiesz?
Dobra, to ja to skończę.
Ja ci pomogę, ale ja nie znam twojej wizji.
No teraz już zamknięcie zrobimy.
Jak to nazywa? Kurde, znowu spadłem. No i kurde. Czekaj.
No i teraz tak. <laughs> Jaki raps.
Robita to. Ej, a pomyślałeś o takiej jednej rzeczy, która jest... Wiem, że to jest szczegół, nie? Ale no... Jak będziemy tu wchodzić?
Już o tym pomyślałem, nie bój dupy. Ja tam wskoczę i się przekopię do domku. I będzie wejście z domu.
O fuck, spadłem.
No to...
Skończymy to robić i... Czy skończyć, bo właściwie to... Ja muszę sobie zaraz zrobić swój pokoik i myślę, że skończymy na tym, nie?
No też tak myślę. O, dobra, jestem. Się wbiję.
Cześć.
Się nie ma. Ty idź do domku i mi będziesz mówił, jak będziesz widział na wprost mój nick.
Czekaj, no ze dwóch. Dobra, już. Czekaj, no ja muszę jeść, bo tutaj mamy... Czy muszę biegnąć, bo tutaj mamy taką zajebistą po prostu... Windę z wody, że normalnie kule biją.
Dobra, jest? Siedzi?
A mam na górę czy na dół?
Na dole, na dole.
No to czekaj. Coś tu nie widzę, nie? Ale czy jest prosto? No dawaj. Kop.
Jest, to czekaj, bo ja nie mam torczy.
Przód.
Nie mam. No, mam. O kurde!
Dawaj, kop i zobaczysz.
Gdzie ja jestem? Nic nie widziałem.
I się zbliżasz do mnie. O i...
Przebijam się przez mur.
Czuję się jak matka, której właśnie urodziło się dziecko.
Kurde.
O, jest!
Wyszło trochę za nisko.
Dobra, kisem. Będą tutaj schodki.
Nie. Przecież dół i tak powinien być jakiegoś innego tego. Dobrze wyszło. Kurde, gdzie jest moja bongo? Oddawaj moje bonio. Siekiera rzecz jasna. O nie. Straciliśmy szatana. W ogóle skąd ja go znam? Koleś przyszedł jako policjant chyba. Chciał ze mną bonio zagrzać. Kminicie tą misję? Bonio ze mną grzeje jakiś policjant i teraz nagrywa ze mną let's playa. Ja tego nie kminię. Dobra, idę do góry, póki jeszcze on nie przyszedł.
Okej, ja pójdę. Dobra już. Myślę, że na dzisiaj skończy, znaczy nie, że skończy, znaczy, nie no, wystarczy na dzisiaj. Dobra. Już kręcimy dostatecznie długą ilość czasu według mnie.
Sekundziszę, panie.
Dobra, panie.
Ja tylko postawię dywan, panie.
Aj, za krótki skok oddał.
A my tu byliśmy, to jest ta kopalnia koło mojego domku.
O nie.
Lol.
Gdzie?
Dobra, to ja zrobię cięcie i to dokończę.
Ej, ja mogę.
<laughs> Luz, idź srać. No siemanko, ja już skończyłem prawie. Ten się poszedł wysrać. A więc tędy się będzie wylatywało i się będzie leciało tam. To będzie taka podróż. O, a może po kolei, po drodze, czy po kolei, po drodze coś zrobimy, jakieś coś w stylu, czy ja wiem, no to będzie trochę zgapa po CTSG. Pozdrawiamy CTSG. A chciałbym tam zrobić po drodze coś na wzór no takich atrakcji po drodze kolejki. Tylko no to już by była przeróba po CTSG. Dlatego się powstrzymam. Zrobię po prostu zjazd w dół i Dojazd do lasu. Zrobię tę kolejkę tak, żeby działała w obydwie strony, żeby potem też można było wrócić stamtąd. Sprawdzimy, czy na razie działa. Zrobiłem taki... Kurde, chyba nie mam irona. No, nie widzę. Dobra, to ja poczekam, może na łysego i ten. I no, do zaraz. No i jest już wszystko skończone. Tak. Tutaj jest ten budynek. A zejdę w sumie na dół, po co ja do góry wchodziłem. No.
Dawaj no.
No to idź pierwszy. O.
O, stone. Ładnie, ładnie. A tu? No i stąd będziemy wyjeżdżać. No dobra, dobra.
Tu się będzie wciskać guzik i automatycznie będzie się odpalać.
No rozumiem, rozumiem. Bardzo dobry pomysł.
Chyba
Mistrzu piona, nie?
do tego jest potrzebny most, znaczy ten power rail. No i jak wcisnę guzik, to on się... O lol.
Glowstone się pojawia.
A no tak, bo to jest serwer. Ten pak serwerowa paczka, ja ściągnąłem taką serwerową paczkę i taki plugin wgrany.
No dobra, to na dzisiaj chyba koniec, nie?
No.
No to my się żegnamy.
Nagrywali BlackImpek i
Łysy szatan. Cześć. Do usłyszenia.
siemanko. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.